Witam Państwa w piątym finałowym odcinku tego sezonu Wypadu na Lubelszczyznę. Gdzie jesteśmy tym razem? Zobaczcie sami.
TEATR MUZYCZNY W LUBLINIE to jedna z największych instytucji po tej stronie Wisły, z 75-letnią tradycją. Mamy mnóstwo, mnóstwo fantastycznej historii do opowiedzenia naszym widzom, naszej drogiej publiczności. TEATR MUZYCZNY to instytucja, która oprócz tego, że zapewnia rozrywkę w postaci przedstawień operetkowych, musicalowych, koncertów, także spełnia rolę, stara się spełniać rolę społeczną, czyli zajmować się ważnymi społecznie tematami, takimi jak na przykład współpraca z Fundacją Nieprzetartego Szlaku, gdzie staramy się integrować z osobami niepełnosprawnymi, gdzie zapraszamy ich do nas tutaj do teatru. Także to jest też nasza rola, by ten kontakt umożliwić jak najbardziej. Bierzemy udział w licznych projektach ministerialnych, dzięki którym możemy również realizować fantastyczne projekty dla dzieci i młodzieży, ale nie tylko, bo dzięki nim możemy także rozwijać nasze możliwości eksploatacyjne różnych przedstawień, więc jesteśmy teatrem, który czerpie z każdej możliwej strony, no ale chyba najbardziej cieszy nas ten kontakt z publicznością i dlatego tak często staramy się spotykać z naszymi widzami w formie nowych projektów, spektakli, przedstawień, premier. Zapraszamy fantastycznych gości, gości z największych scen operowych i muzycznych w Polsce, bo gościliśmy ostatnio Małgorzatę Walewską, fantastyczny mezzosopran, Aleksandrę Kubas-Kruk, sopran, który śpiewa na scenach w całym świecie. Zbigniew Macias, który był ostatnio naszym gościem w Skrzypku na Dachu, bezapelacyjnie najlepszy tewie w Polsce. Ale również mamy takie gwiazdy jak Katarzyna Cerekwicka, która z nami już wzięła udział w drugim projekcie i myślę, że jeszcze nie jeden przed nami. Także Ściągamy tutaj do teatru w Lublinie fantastyczne nazwiska, co jest dowodem na to, jak wysoki poziom nasz teatr sobą reprezentuje. Jak bardzo poszedł do przodu, jak bardzo daleką drogę pokonaliśmy do tego, że Teatr Muzyczny w Lublinie zajmuje znowu należyte miejsce na muzycznej mapie Polski. Bo te nazwiska to nie tylko gwarancja ogromnego sukcesu i wielkiego poziomu, ale przede wszystkim dowód na to, że teatr reprezentuje bardzo wysoki poziom artystyczny i gwiazdy, nie tylko z Polski, chcą z nami współpracować, ale o tym dowiecie się Państwo niebawem, ponieważ jest to niespodzianka, którą zachowamy jeszcze przez jakiś czas tylko dla siebie, żeby nie zapeszyć.
Teatr Muzyczny w Lublinie to instytucja kultury z blisko 75-letnią historią. Do jeszcze niedawna Teatr Muzyczny w Lublinie to była jedyna scena muzyczna na wschodniej stronie mapy Polski. W naszym teatrze możecie Państwo zobaczyć przekrój sztuk muzycznych od bajek po operę. Mamy w repertuarze klasyczne operetki. Jesteśmy w zasadzie jedynym takim teatrem muzycznym w Polsce, w którym mamy operetkę. Mamy również opery, koncerty operowe, koncerty muzyki rozrywkowej, musicale. Nasz Skrzypek na dachu to jest musical fenomenalny, który w repertuarze naszej sceny jest od 1994 roku. Obsada tego spektaklu zmieniała się wielokrotnie, a jednak cały czas cieszy się ogromną popularnością wśród publiczności. Mieliśmy ostatnio przyjemność grać bodajże 352 i 353 spektakl i zawsze bilety rozchodzą się jak świeże bułeczki. Oczywiście nie brakuje klasycznych operetek. Naszą taką najnowszą propozycją operetkową jest Kraina Uśmiechu Franciszka Lehara, pierwsza wielka premiera pani dyrektor Kamili Lendzion, która odniosła niesamowity sukces. Zdobyła nagrody, teatralne nagrody muzyczne imienia Jana Kiepury w konkursie organizowanym przez Mazowiecki Teatr Muzyczny w Warszawie. Prezentowaliśmy ten spektakl również w Krynicy Zdroju podczas festiwalu imienia Jana Kiepury. Jak Państwo widzicie, jesteśmy w trakcie przygotowań do kolejnego spektaklu. Tym razem będzie to Księżniczka Czardasza, też wielki hit repertuarowy naszej sceny, który przyciąga publiczność tak naprawdę z całej Polski. Kilkakrotnie miał być już zdejmowany z afisza, jednak publiczność sama dzwoniła, pisała, aby ten spektakl dalej był w repertuarze naszej sceny. Na najbliższy weekend będę miał przyjemność grać główną rolę księcia Edwina, który kocha się w tytułowej księżniczce Czardasza.
Nieskończenie ciągle pęta
Nazywam się Mariola Zagojska, jestem śpiewaczką operową, aktorką, również reżyserem, autorem scenariuszy. Teatr mnie pasjonuje od dzieciństwa i chociaż kiedy chodziłam jeszcze do szkoły, no miałam różne zainteresowania i też marzyłam o tym, żeby zostać na przykład lekarzem weterynarii, bo pasjonowały mnie konie i zwierzęta, to jednak moje drogi życiowe skierowały się właśnie w stronę sztuki, w stronę muzyki i w stronę teatru. Pracuję w Teatrze Muzycznym w Lublinie, współpracuję również z innymi instytucjami kultury i w teatrze czuję się naprawdę najlepiej. To jest magiczne miejsce. Tutaj można kreować swój wymarzony świat, kreować różne rzeczywistości. Mamy środki ekspresji, scenografię, kostiumy, peruki. Można naprawdę robić rzeczy wspaniałe pod warunkiem, że ma się na to pomysł, ma się jakiś patent. Dla mnie teatr jest miejscem właśnie magicznym.
Swoje ulubione kreacje aktorskie do dzisiaj tęsknię za nimi, bo w tej przerwie nie można było grać. No też dla nas wszystkich był to czas bardzo smutny, bo aktor, artysta, który nie może realizować swojej misji, swojej pasji, tak jak gdyby jest w stanie takiej zawodowej śmierci, więc nie był to łatwy czas, chociaż wszyscy próbowaliśmy jednak gdzieś tam ten teatr czy teatralne impresje jakoś realizować tam, gdzie się dało, czy to online, czy to w jakichś małych, miniaturowych formach. Niemniej jednak mogę się zrealizować właśnie w teatrze, kreując przeróżne role, od heroin, takich kobiet z krwi i kości, bardzo dramatycznych, poprzez również bardzo subtelne, romantyczne postaci, aż do bohaterów bajkowych. I muszę Państwu powiedzieć, że najmilszą moją kreacją, którą najbardziej kocham grać, to jest rola czarownicy z bajki o Jasiu i Małgosi. Chociaż historia jest krótka i wszystkim znana, jednak ta rola to jest właściwie moją ulubioną, jeśli chodzi o bajki. Inne role tutaj w naszym teatrze muzycznym to oczywiście role operowe, bo był czas, kiedy były prezentowane opery, opowieść o Mozarcie, spektakl Amadeusz, Straszny Dwór, gdzie mogłam kreować rolę i Jadwigi, jednej z amantek, i ciotuchny Stryjeneczki Cześnikowej, kreatorki całej intrygi w Strasznym Dworze. Mogłam kreować w operze Carmen rolę Mikaeli, bardzo dramatyczną uważam, i na tej roli zresztą zrobiłam swój dyplom z Akademii Wokalno-Aktorskiej w Katowicach, ale również wiele, wiele innych roli operetkowych. No operetka taka opowieść mydlana, opera, prawda, bajka dla dorosłych. To też są bardzo wesołe momenty, kiedy możemy się przede wszystkim bardzo dobrze bawić na scenie w zespole. I myślę, że o to tu chodzi, bo teatr jednego aktora, chociaż oczywiście istnieje i ma swoje walory, to jest jedna sprawa, ale druga sprawa to jest oczywiście teatr, w którym pracuje się w zespole. Od tego zespołu zależy wszystko, jeśli zespół jest zgrany, jeśli koledzy bawią się na scenie, każde przedstawienie, czy to 10., czy 20., czy setne, jest inne. Zawsze gdzieś sobie jakieś te smaczki, niuanse dodajemy. Możemy się nieźle zaskakiwać, chociaż nie zmieniamy tekstu, ale interpretacją, prawda? Ekspresją jakąś ciałem, ruchem. Także każde przedstawienie ma nowy wymiar, nigdy się nie znudzi. Zawsze jest to świetna zabawa. No i oczywiście wszystko robimy dla publiczności, od której bardzo wiele zależy, bo to publiczność, proszę Państwa, daje nam energię. To odbiór publiczności, który się czuje, bo mówi się, że energia nie ginie, ta energia krąży i my tą energię od publiczności odbieramy również i to myślę, że bardzo czule, bo zazwyczaj artyści, aktorzy to są ludzie nadwrażliwi, którzy pełnią funkcję jakiegoś pewnego rodzaju medium i my tą energię od Państwa bardzo dobrze odbieramy i czasami czuje się, że publiczność jest gorąca, czasem publiczność jest zimna, bo potrafi być i taka i to jest wielka satysfakcja, jeśli taką zimną publiczność możemy rozgrzać i doprowadzić do tego, że ludzie wstają, są owacje na stojąco, no to jest chyba największa satysfakcja dla artysty. Tak więc mogę Państwa zaprosić do teatru. Kto dawno temu był, proszę łapać okazję, przychodzić do nas i to zarówno dorosła publiczność, jak i dzieciaczki, bo nic nie zastąpi ani produkcja online, ani film, nie zastąpi tego żywego kontaktu ze sztuką.
Mamy szczerą nadzieję, że przekonaliśmy Państwa do odwiedzenia Lubelszczyzny. W tym roku to już wszystko, natomiast już dziś zapraszam Państwa na kolejny sezon naszej serii, w której to zobaczycie nasz region z nieco innej strony i w zgoła odmiennych warunkach pogodowych. Zapraszamy na letni sezon wypadu na Lubelszczyznę. Odwiedźcie też nasze media społecznościowe, do których link znajdziecie w opisie filmu.